Witam Państwa bardzo serdecznie. Ja nazywam się Marta Trzcińska i jestem dyplomowanym fitoterapeutą. Szanowni Państwo, chcę dziś Państwu opowiedzieć o tym, czym są antybiotyki, jak w rzeczywistości są one produkowane i dlaczego są dla Was tak niezwykle niebezpieczne. Zapraszam Was więc do oglądania dalszej części tego filmu. Szanowni Państwo, antybiotyki są stosowane na szeroką skalę, pomimo tego, że przemysł farmaceutyczny i lekarze zdają sobie sprawę z niebezpieczeństwa, z jakim wiąże się podawanie antybiotyków, mimo to antybiotyki stosuje się nawet wtedy, kiedy w ogóle nie są one potrzebne. Czyli w przypadku różnego rodzaju infekcji w ogóle niezwiązanych z zakażeniem bakteryjnym. Bo jak wiadomo, antybiotyki stosuje się przy zakażeniach bakteryjnych. Natomiast w przypadku różnego rodzaju infekcji wirusowych antybiotyki w ogóle się nie sprawdzają. A w chwili obecnej mamy takiż oto paradoks, że grypa, przeziębienie czy jakakolwiek inna infekcja, lekarz przepisuje antybiotyk, potrzebny czy nie. Bierz. Szanowni Państwo, część ludzi zdaje sobie oczywiście sprawę z tego, że antybiotyki nie są niczym dobrym, że powinno się je brać tylko i wyłącznie w ostateczności. Niektórzy nawet są tacy inteligentni, że wiedzą, że one uszkadzają w ogóle układ immunologiczny, ale mało kto wie, czym tak naprawdę są te antybiotyki i dlaczego one są tak niebezpieczne i co sprawia, że te antybiotyki uszkadzają właśnie ten układ immunologiczny. Szanowni Państwo, antybiotyki, jak zapewne, co po niektórzy z Państwa słyszeli, są substancjami, które produkują grzyby. Szanowni Państwo, bodajże w 1928 roku, czy gdzieś koło tego roku, Aleksander Fleming odkrył przez zupełny przypadek, że kiedy podłoże, na którym hodował bakterie, zanieczyszczone zostało pleśnią o wdzięcznej nazwie penicylinum, to substancja, która była produkowana przez te grzyby, zahamowała rozwój bakterii. I tak powstał pierwszy antybiotyk.
Pierwszy antybiotyk na cześć grzyba pleśni, z którego powstał, został nazwany penicyliną, którą wszyscy znają. Jest bardzo duża część ludzi, którzy mają uczulenie na penicylinę i zaraz rozwikłamy również problem z tym, czym owe uczulenie na penicylinę jest. Szanowni Państwo, obecna procedura czy obecny proces produkcji antybiotyków absolutnie nie ma nic wspólnego z taką produkcją, jaką wykonywał po prostu w tych latach 20. Fleming. Szanowni Państwo, w chwili obecnej grzyby są niezwykle zmutowane. I teraz tak, antybiotyk, nie da się wyprodukować antybiotyku bez użycia grzybów, ponieważ antybiotyk jest to substancja, którą produkują określone szczepy grzybów. I dzięki tym substancjom następuje zahamowanie namnażania się pewnego rodzaju bakterii. I teraz, szanowni Państwo, w chwili obecnej antybiotyki produkuje się na specjalnych pożywkach. Te pożywki są typowo węglowodanowe, ponieważ grzyby rosną najlepiej na węglowodanach. I teraz, aby takie grzybki sobie pięknie urosły, przygotowuje się taki wiele setek litrów rozczyn z mąki pszennej, z mąki ziemniaczanej, no i oczywiście z cukru. To wszystko należy podgrzać do temperatury powyżej 70 stopni. I tutaj należy zwrócić uwagę, że powyżej 70 stopni większość jakichś struktur białkowych rozpada się. Tutaj mówimy również o większości bakterii. Natomiast grzyby rosną wtedy w najlepsze. Dla grzybów najlepsza temperatura do wzrostu to jest między 70 a 120 stopni. A więc, szanowni Państwo, niestety grzyby są niemalże niezniszczalne, ale teraz nie o tym. Czyli tak, mamy ten węglowodanowy rozczyn, do którego wrzuca się specjalne, zmutowane już i wielokrotnie przekształcone genetycznie rodzaje grzybów. I teraz, dlaczego one są zmutowane? One są zmutowane po to, żeby produkowały znacznie większą ilość antybiotyków niż w swojej naturalnej formie.
I teraz po wrzuceniu do tego rozczynu grzybów, one sobie tam przez kilka tygodni dojrzewają i rosną. I następnie po kilku tygodniach należy odsączyć antybiotyk. Pierwszą jego część, najczystszą, przeznacza się na produkcję antybiotyków dla ludzi. Natomiast drugą część dla zwierząt do użytku przez weterynarzy. Ale teraz będzie najciekawsze, szanowni państwo, bo przecież nic nie może się zmarnować. A więc całą tą plechę pleśni, która pozostała z tą pożywką węglowodanową, osusza się i brykietuje, a następnie dodaje się jako główny komponent do pasz dla zwierząt, głównie dla świń i drobiu. I w taki oto sposób wszystkie grzyby wracają do człowieka w postaci zwierząt, w postaci mięsa, które ludzie po prostu zjadają. Szanowni Państwo, ponieważ ja w ostatnim czasie nagrywam różnego rodzaju filmy związane z chorobami, które w czasie mojej pracy znajduję u moich klientów, to o grzybach nagram również osobny film, ale tutaj jeszcze w ramach doprecyzowania tego wszystkiego, co chcę Wam powiedzieć, muszę dodać, że grzyby są praktycznie rzecz biorąc niezniszczalne. Nie da się ich zniszczyć żadną obróbką termiczną, ani praktycznie rzecz biorąc jakimikolwiek innymi substancjami dostępnymi normalnie dla przeciętnego człowieka. Szanowni Państwo, grzyby giną dopiero o około 4000 stopni Celsjusza, a więc jest to temperatura, do której my jako ludzie, jako konsumenci absolutnie nie mamy dostępu. Ponadto na grzyby niestety, ale człowiek nie jest w stanie się uodpornić. Grzyb raz wprowadzony, grzyb pleśń, tak, drożdżak raz wprowadzony do ludzkiego organizmu może tam pozostawać po prostu latami. I nawet jeśli komukolwiek uda się go pozbyć, to z całą pewnością może dojść do kolejnego zakażenia grzybicą i organizm nie jest tutaj w stanie się w ogóle bronić. Szanowni Państwo, niebezpieczeństwo spożywania antybiotyków polega na tym, że nie da się, udowodniono to naukowo i udowodnił to między innymi dr Rybczyński, który był onkologiem, Udowodnił, że nie da się wyprodukować tak czystego antybiotyku, który nie zawierałby części pleśni, które zarażałyby człowieka. A więc jeśli ktokolwiek chociaż raz w życiu wziął antybiotyk, to z całą pewnością jest zarażony grzybicą. Ponadto grzyby nie podlegają trawieniu przez układ pokarmowy, a więc zjadając mięso ze zwierzaka, które zostało <laughs> nakarmione pleśnią, po prostu również zarażamy się grzybami. Zarażamy się grzybami również wtedy, kiedy spożywamy sery czy sery pleśniowe. Pamiętajcie o tym, że im twardszy ser, mówimy tutaj o tych długo dojrzewających, im twardszy ser, tym więcej pleśni grzyba znajduje się w środku i my to jemy. I zarażamy się grzybami i ludzie chorują i nie wiedzą dlaczego. Są leczeni na bakterie, a okazuje się, że tak naprawdę to wcale nie bakterie są przyczyną większości problemów ludzi. Szanowni Państwo, jeśli chodzi o grzyby, to ja zapraszam Was do mojego znacznie dłuższego wykładu, który wkrótce pojawi się na moim kanale, w którym jasno zobrazuję Wam problem, z którym niestety, ale stykamy się na co dzień. Tutaj chcę Wam tylko nadmienić na szybciutko, że antybiotyki uszkadzają układ odpornościowy właśnie w taki sposób, że zarażają nas grzybami. I niestety, ale te grzyby prędzej czy później mogą przy sprzyjających warunkach zamienić się w guzy nowotworowe. I teraz taki guz nowotworowy, który tworzy się w organizmie człowieka, jest po prostu grzybem. Jest plechą zbitego grzyba, która została obrośnięta komórkami ludzkiego organizmu, ponieważ nasz organizm próbuje się w jakiś sposób przed tym wszystkim bronić. I teraz, co robi grzyb? Grzyb produkuje cały czas antybiotyk, czyli jeśli wybierzecie antybiotyk, to dostarczacie do swojego organizmu grzyby, które produkują substancje przeciwbakteryjne i przez to następuje zahamowanie rozmnażania danego rodzaju patogenu. Natomiast po kilku tygodniach tak czy siak zaczynacie czuć się fatalnie, osłabieni, zmęczeni, nie wiecie, co się dzieje, bo po prostu te grzyby, które wpierdoliliście wraz z antybiotykiem, zasiedlają wasz organizm i żadne najdroższe probiotyki nie pozwolą wam, nie przywrócą was do stanu homeostazy, ponieważ grzybów jest się bardzo ciężko pozbyć. A im dłużej te grzyby znajdują się w ludzkim organizmie, tym bardziej prawdopodobne, że tworzą różnego rodzaju guzy, ziarniaki, torbiele i jakieś inne po prostu dziwne twory. I teraz, jak to wygląda? To wygląda w taki sposób, że taki sobie guzek obrasta tkankami ludzkiego organizmu po to, aby nie rozprzestrzeniał się dalej. To jest taka ochrona naszego układu odpornościowego. I ten grzyb, który znajduje się w tym ziarniaku, czy w ogóle w tym guzie, cały czas produkuje antybiotyk. On non-stop produkuje antybiotyk. Zakładając, że jest to penicylina, non-stop jest produkowany antybiotyk. Antybiotyk uniemożliwia organizmowi wywołanie stanu zapalnego, a stan zapalny dla naszego organizmu jest jedną z form przeciwdziałania zakażeniom. I teraz, jeśli organizm nie jest w stanie wywołać stanu zapalnego, to nie jest w stanie wyleczyć po prostu waszego ciała. I teraz są ludzie, którzy tych antybiotyków biorą naprawdę bardzo, bardzo dużo <laughs> i one im w niczym nie pomagają, bo ci ludzie nadal chorują. Więc jeśli mamy takiego jednego guza i on produkuje cały czas ten antybiotyk w postaci penicyliny, no to jeszcze jest pół biedy, tylko trzeba pamiętać, że tak długo jak ten guz jest, to on produkuje cały czas do organizmu ten antybiotyk. Non-stop jesteście pod wpływem antybiotyku z grzyba. I teraz każdy jeden guz, który jest w waszym organizmie, a może ich być setki czy tysiące, produkuje ten sam rodzaj antybiotyku. Przez co organizm nie jest w stanie się bronić i to uszkadza właśnie białe ciałka krwi, które odpowiadają za odporność. Nie ma możliwości wytworzenia stanu zapalnego, aby ta zmiana mogła wyropieć. I to jest to niebezpieczeństwo związane z układem immunologicznym. Ale <laughs> to jeszcze nie wszystko. Proszę sobie wyobrazić te kilkanaście, kilkadziesiąt, czy nawet kilkaset różnego rodzaju ziarniaków, guzów, czy innych miejsc, w których są grzyby i produkują cały czas jedną i tą samą substancję antybiotyczną. Jeśli to trwa przez x czasu, a tak długo jak te grzyby są w Twoim organizmie, to one cały czas, w każdej sekundzie produkują antybiotyki. I teraz wyobraź sobie, że dostaniesz kolejną porcję tego samego antybiotyku od lekarza.
I nagle zaczynasz się dusić, dostajesz różnego rodzaju kaszlu albo opuchlizny krtani, tak jak to było w moim przypadku kiedyś. No i musisz po prostu dzwonić po karetkę. Okazuje się, że masz uczulenie na dany rodzaj antybiotyku. I teraz, szanowni państwo, to nie jest kurwa żadne uczulenie. To, co się z wami dzieje, jest oznaką tego, że w waszym organizmie jest dokładnie ten grzyb, który produkuje tak ogromną ilość tego antybiotyku, że wasz organizm nie jest już w stanie przyjąć ani jednego grama więcej. I teraz, jeśli macie tego typu reakcje, jeśli reagujecie w taki sposób na różnego rodzaju antybiotyki, to ja Wam radzę dobrze zacząć się zastanawiać, co takiego w Was siedzi i co może wkrótce przerodzić się w nowotwory, z których możecie już nie wyjść, zwłaszcza jeśli oddacie się w ręce konowałów, onkologów, bo od tego może zależeć Wasze życie.